Widzowie, zobaczcie, możemy być takim typkiem. Wow. A ja go atakuję, ej. Ej, on jest serio fajny. Tak wygląda. To jest król zegali. To jest... Wiecie, że to jest z Kamelanmenów? Wychodzimy, jesteśmy normalnym człowiekiem. A teraz wchodzimy, jesteśmy nim. Wow, serio, fajnie. Dobra, no to chciałem zakończyć ten filmik, on się ulusa. Jak manekin. Fajny, w, w ogóle fajnie. Tam są dalsze postacie. Idziemy do nich. To są oni. Jeden. Drugi tam jest. Jak widzicie, to jest ten. Dobra, widzowie. Ja już zakończyłem na tym odcinek, więc na.